Dam najpierw Kokoszowi, bo wiem, że jak dam Chesterowi, to jak podbieg... Na zdróweczko. Wszystkiego najlepszego. 100 lat. 100 lat co najmniej, no. Kocich 100 lat i jeszcze więcej. No tak. I podbiega Kokosz i jest po zabawie, już on odchodzi. Oj, oj, oj. Ja ci zaraz fajnie wygląda kolorystycznie. Zaraz mu wezmę, żeby za długo nie trwał, bo to trzeba tak, no pod kontrolą generalnie. Bo widzę, że Kokosz nie ma umiaru. Na przykład moja kotka to troszeczkę się pobawi i zostawia i koniec, i jest po zabawie. A tu Kokosz by <laughs> się bawił i bawił. Dobrze, już ci wezmę. I później jeszcze może jeszcze jeden raz.